W dzisiejszym odcinku Askana StyLOVE zabieram Was w podróż do krainy sportu i rekreacji z marką FSO. Salon proponuje swoim klientom kompleksowy dobór odzieży outdoorowej znanych i cenionych marek. Moją modelką jest pani Karolina Maciaszek, która na co dzień związana jest ze sportem zarówno prywatnie, jak i zawodowo. Dlatego z przyjemnością postanowiła ze mną przetestować ofertę salonu. Ponieważ pani Karolina jest entuzjastką sportów zimowych, zaczęłyśmy od skompletowania propozycji idealnej na górskie eskapady. Odzież sportową cechuje wysoka jakość i dbałość o szczegóły, a kolorystyka wprowadza nas w radosny nastrój zimowych aktywności. Natomiast różnorodne fasony oraz rozmiary umożliwiają skompletowanie zestawów dla różnych sylwetek. Fanki modnych ubrań sportowych będą zachwycone szeroką gamą propozycji treningowych, a utrzymane w trendach okrycia wierzchnie spowodują, że żadna zima nie będzie nam straszna. Dopasowane kolorystycznie akcesoria dopełnią ten sportowy look. Tak przygotowane możemy się w 100% skupić na treningu. Wróćmy na chwilę do turystyki na świeżym powietrzu. Miłośniczki koloru żółtego na pewno zachwyci ta praktyczna kurtka brytyjskiej marki Regata. Czarne buty za kostkę oraz sportowy plecak dopełniają ten praktyczny zestaw. Natomiast kolorowa czapka sprawi, że będzie nam ciepło oraz wspaniale podkreśla ten miejski look. Trzeba przyznać, że ten zestaw powoduje, że pani Karolina wygląda młodzieżowo i szykownie zarazem. Na koniec przymierzyłyśmy również kolorowe t-shirty, kurtki sportowe w różnych kolorach, a fachowa pomoc obsługi spowodowała, że zakupy były bardzo przyjemne. Oczywiście nie mogło zabraknąć również bluzy z kapturem. W ten sposób skompletowałyśmy dla pani Karoliny trzy różne zestawy dopasowane do trzech różnych aktywności fizycznych. Jeżeli chcesz być na bieżąco z nowinkami ze świata mody i urody, subskrybuj kanał Galerii Askana na YouTube. Zapraszamy na zakupy w fitness, sport, obuwie. Galeria Askana.